W środę uroczyście otwarto pracownię mleczarską w Powiatowym Centrum Edukacji Zawodowej. Dzięki staraniom dyrektora centrum Marka Dyby po roku przerwy udało się reaktywować ośrodek mleczarski, który wcześniej znajdował się przy ulicy Gnieźnieńskiej.
Pomieszczenie jest bardzo małe, jest chyba ośmiokrotnie mniejsze niż to, które było przy ulicy Gnieźnieńskiej, ale dłużej te maszyny i urządzenia nie mogły być przechowywane w nieodpowiednich warunkach. To już był ostatni dzwonek na to, żeby je po prostu zamontować, uruchomić i żeby mogły one dalej służyć.
Oto niektóre urządzenia, które znalazły się na wyposażeniu ośrodka.
Doskonałe, widzę możliwości. Doskonałe, proste drogi świat otwiera mi. Doskonałe, pełne witalności. Doskonałe mleko. Nie chcę myśleć o smutkach wcale. Chcę to przeżyć doskonale. Wybrałam zdrowy szlak, doskonały smak.
Mamy taką nadzieję, że będzie reaktywowany kierunek spożywczy we Wrześni, czy to technik technologii żywności, czy to technik przetwórstwa mleczarskiego, albo na poziomie zasadniczym operator maszyn i urządzeń przemysłu spożywczego i ta pracownia idealnie by się do tego nadawała.
Zainteresowanie nową pracownią mleczarską było spore. Goście ustawiali się w kolejce, aby obejrzeć jej wyposażenie.